Dziewczyny! Wstawajcie! Ile można się opalać? Dziewczyny! Co? Ile można się opalać? Chodźcie do wody. Nie, ja się stąd nie ruszam do żadnej wody. Ach, no dobra, siostra, ty nie, ale wy chodźcie. No dobra. Tylko najpierw sprawdźcie, jaka jest woda. Okej. Ciepła. Jest bardzo taka letnia. Jest superowa na taki słoneczny dzień. Ui, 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 ui. Zaraz będzie duże słońce, bo jest ranek, a po południu zawsze jest duże słońce u nas w Petropolandzie. Także zaraz będzie duże słońce. Dziewczyny, wskakujcie. Ociepli się wtedy woda. Dobra, ja spróbuję i zobaczę, jaka jest ciepła. Uuu, zimna. No ale dobra. Ui, ale jest super. Super? Jest super? To ja też skaczę. Ui! Jak jest super! Pink, chodź! Nie. A. No dobra, nie, to nie. Dalej, Tina! Ui, ale tutaj jest super! I to bardzo. Ui! Robi się taka wielka w tej wodzie. Wow! A ja się unoszę do góry. Jestem wielgachna i ta woda mnie unosi do góry. Mnie też, a mnie to co? Pink, chodź, nie bój się zamoczyć. No dobra. Skoro tak nalegasz. Uuu, jest super. No i co, Pink? Komu teraz wstyd? Nikomu! Walka! Walka! Walka? Żadnej mi tu walki, ej. Boże, jak tutaj jest super! Uuu. Mówi ta, która nie chciała wskoczyć. <laughs> Dobra, ja muszę na chwilkę wyjść. O, zimno. Ja za chwilkę wracam, tylko poczekajcie, okej? Okej. Dobra. Idę po ręczniki w ogóle. Okej. Wytarta to... Dobra, idę. Lemon, stój! Zaczekaj! Po co idziesz? Zobaczysz, to niespodzianka. Dobra. No dobra, jak to niespodzianka, to okej. Już się wytarłam, mogę iść z tobą? Nie. Zostałam tu sama? Uff. Dobra, idę się wytrzeć. Okej, wytarta. Dziewczyny, jestem już. Co kupiłam? A to ciekawe. O Jezu, jak się ekscytuję. Dun, dun, dun. Po co nam tyle coli? Nie chcesz pić kole? Masz! Pycha. Mogę wziąć dwie? No pewnie. Każdy bierze po dwie. Żeby starczyło. Jak będzie starczyć, to każdy weźmie po ileś. Tylko na razie musi być po dwie. Żeby starczyło dla każdego. Okej. Dwie, dwie. Okej. Jeszcze dla mnie dwie. Raz i dwa. Okej. I dla mnie dwie. A te kole pójdą do dziewczyn. Dobra. To pijemy? Tak, tak, tak. Ale mi się chciało pić. Mi też. Mi też. Mi też. Mam jeszcze trzy. Chcecie? Ja z chęcią. Ja też. A ja nie. Możesz ty wypić. Okej.
Ale superowy basen. Bomba, nie? Tak. Było super. Idę się położyć na kocyku. A ja wolę na ziemi. To był basen LPS. LPS basen. Występowała Pink Punk, Bridget Star, Tina Punk, Lemon z rodziny Lemons. Dzięki, łapka w górę i kolejny odcinek. Pa!